O!
Dobre wieści! Stado wielorybów bezpiecznie nas minęło. Zrobiłem im nawet zdjęcia.
To nie nasze płetwale.
To scena z Uwolnić Orkę. Widziałam to 20 razy.
Za każdym razem chce mi się płakać.
Tak jak mnie.
Płyń, Willy! Płyń!
Nie udało się, panie Mosby. Wytrzymamy. Nasze ciała są tak silne jak wola.
Świat wiruje.
Przestańcie, dzieciaki, to trwa już zbyt długo. Mam dość i wchodzę do was. Matko, szkoda, że poduszki wyszły z mody. Kilka kroków mi wystarczy. Ale mnie boli.
Kirby, co ty robisz?
To już zbyt długo trwa. Wasze zdrowie jest ważniejsze od waleni. Ty zemdlałeś, tobie odbija, a ja podejrzewam, że Markus pił mój pot.
Czuję nowy wiatr w żaglach. Przestał.
Dobra, dość tego, dzieciaki. To już koniec.
Panie Mosby, proszę, tylko jedna przysługa. Niech pan to obejrzy. Jeśli po tym każe nam pan wyjść, wyjdziemy.
Płetwal błękitny, łagodny olbrzym oceanicznych głębi. Dawniej były bardzo liczne, póki człowiek nie zaczął na nie polować dla ich bogatego w tran tłuszczu. Wstydź się, ludzka raso. Wstydź!
To wzruszające, ale musicie stąd wyjść.
No, próbowaliśmy, ale na władzę nie poradzę.
Ach, chcieliśmy choć trochę zmienić świat.
Co za wstyd. Ich głos może zamilknąć na zawsze.
Gdyby dzwonił mój PR-owiec, wynieśli mnie krzyczącą i kopiącą, ale słabo, bo jestem zmęczona.
Wiecie, te wielkoludy zaczęły być mi dość bliskie.
A ja też cię dość lubię.
Panie Mosby, co pan robi?
Mówiłem, że wy macie wyjść, ale ja nie muszę. I nie jestem pan Mosby, tylko <laughs> pan Purpura.
Wiecie, dzięki panu Mosbiemu tam w maszynowni płetwale są bezpieczne. O, zobacz, to nasz Bejlory!
I fiszbinowy Cody. Patrz, i mają przywry.
Nagrywam ich pieśni. Chyba coś zahaczyłem.
Ściągnę je sobie z netu.
A który jest mój? Gdzie jest mały zakatak?
Jak podejrzewam, twój samiec znajduje się gdzieś obok tamtych samic.
<laughs> Po prostu moja krew!
A, powiedz Zakatakowi, żeby trzymał się z dala od mojej małej kerbiny. Najpierw studia i dobrze płatna praca.
Panie Mosby, dlaczego pan wyszedł z maszynowni? Co, za gorąco?
Kapitan wreszcie skapitulował.
Uciąłeś mu głowę?
Nie. Zgodził się nie włączać silników, dopóki wieloryby nas nie miną. Podejrzewam, że pan Tipton jest zachwycony darmową reklamą, którą robi London, próbując ratować płetwale.
Hurra! Tak! Może mu zapomną, że wyciął las deszczowy wielkości Teksasu.
O, hej, jest Mosby Dick!
No tak.
<laughs> Witaj, synku! Dziękuję. Przydało mi się.
Chodźcie, teraz zobaczymy.